Wpadam na rozmowę, niewiele gadam, no bo wiele robię. Liczę siopę, nie pogadamy o hip-hopie. Dzień jak co dzień, dla ciebie byłby grubym lotem. Nie odpoczywam, no bo nie chcę i nie mogę. Z Bogiem. Z Bogiem.
Elo, w tym filmie pokażę wam, jak TPM do graczy z siekierą Grincha i elytrą bez ułaskawieńca. Z takim połączeniem itemów wbicie topki jest teraz mega łatwe. Zobaczcie, jak stywy diaksowe padały. Na moim Discordzie jest losowanie na taką siekierę Grincha, więc zapraszam wbijać na DC i brać udział. To tyle, siema. Dobra, mam tutaj siekierę Grincha, elytrę, miecz 4-1 i dwa sety Ana. Z takim czymś się dzisiaj będziemy tepać. Dobra, tepnął mnie. Tepnął mnie, ale nie wiem kto. Dobra. Dobra. Dobra, są dwie osoby. Wrzucił mnie, niestety. Mamy go tu. Dobra, walnę go z siekiery Grincha. Dobra, zamuruję nad sobą. No i dobra, polizał bardzo szybko. Tepnął bardzo szybko. Czyli netherite, tak? Nie, niestety nie. Jest first jakiś. Dobra, mam full domeczek. Siekierka. No i dobra, polizał bardzo szybko. Jest serce drugie. No i git. Tepnął. Polizał. Nawet siekiery Grincha nie musiałem dawać. Dobra, tepnął. Dobra, jest to Steve'ek. Trap jest bardzo, ale to bardzo słaby. No i jest killek. Dobra, tepnął mnie. Nie wiem, co się tu dzieje. Chłop stoi w trapie. Daję mu siekierkę. Kolega jest chyba w lekkim szoku, tak mi się wydaje. Nie mam dźwigni. Dobra, będę musiał jakoś gdzieś tu jeszcze zmieścić w ekwipunku, bo jest taki problem. No i siekiera Grincha. No i polizał. Dobra, tepnął mnie ktoś. Jemy SRF-a. Lecimy. Dobra, co my tutaj mamy? Nie jest to jakiś najlepszy trap. Założę sobie golemika, bo nie miałem. I mogę bardzo łatwo zdadać. Dobra, lepiej z trapa wyjdę w sumie. Nie będę tu ryzykował.
Dobra, jeden polizał. Mamy go tutaj w trapie, siekiera. No i padł. Dobra, tepnął kolejny. Jest to <laughs> mocny trap. Dobra, zabiję go sobie kolega z łuku. Bez enchantów. Dobra, zginął. No i co, to pomyślę do kolejnej osoby. Dobra, tepnął mnie. Nie wiem, cóż to za trap, ale wylewa się lawa. Dobra, śnieżka. Dobra, jest, żyje! Jakim cudem? Jezu, prawie śmierć. Ten altował w ogóle. No. Zrobiło się trochę niebezpiecznie, tak szczerze. Dobra, tepnął mnie. Nie mam już śnieżki. Dobra, na luzie. Walę siekierę. Dobra, wychodzę stąd, bo to kurwa są takie śmiecie, że ja nie wiem. Kolega jest wystakowany nieco. Leży jeden szkibidik. Siekierka Grincha. No i polizał drugi. Dobra, tepnął mi jakiś typek. Lecimy. Dobra, jest no diaksy, no są same diaksy ciągle. Siekierka. Dobra. Nie wiem, która to już siekierką dostał, ale znowu. Piąta chyba już siekierka. Padły... Bania padła. Zginął, dobra. Co on tutaj miał? Z tego co widzę, to tą klatę sobie na start weźmiemy. No, jest anarchiczna klata, git. Dobra, tepnął mnie kolejny. Dobra, walę mu Grincha. Git. Nie polizał. Dobra, zrobiłem. Dobra, tepnął mnie. Lecimy. O Jezu, patrzcie, jakie są Steve'y. Dobra, tepnął mnie kolejny.
Przez ścianę mi bije kolega, dobra. Jeszcze Steve'eczek. No patrzcie, co się dzisiaj dzieje. Bym się tak z jakimś netherite'em poklepał, ale sorry, no ale nie mogę. Bo nie ma nikogo do klepy. Dobra, tepnął mnie. Jezu, patrzcie, jaki dzisiaj jest wieczór Steve'ów. Wy to widzicie? Dobra, na szczęście nie ma wody, to można się chwilę coś tu poklepać. Siekiera. Cobweb. Strength 2. No i polizał. Dobra, tepnął mnie. Mam mało pereł, to jest ten jedyny minus. Ja stąd wypieprzam, bo to jest... To jest to! Dobra, wypieprzam stąd jak najszybciej. Udało mi się wyjść jedną perłą! Nie wiem, jak to się stało. Dobra, walę Grinchka. Pięknie. Dostał jeszcze obrażenie dripa. Jest tutaj kolega Koksy. Nie mogę tu wpaść, nie, to się tak... Dobra, wycykałem kolejną perfekcyjną perłę. Zginął teraz Hubert, więc jest też bardzo fajnie. Teraz se zginie ProGamer. Ja se wycykam tutaj. Dobra, ja se spieprzam stąd, jednym słowem.
Wierzę w jednego Boga, co mi dał dźwignę to na barkach, tym o własnych nogach.
Nie wiem, co on robi, ale jak widzicie, jest bardzo głupi.
Się porobiło, zobacz, zaglądają mi do pyra, do portfela się pytają, jakiego przeloga.
Dobra, tepnął mnie. Ostatnie tepnięcie. Musi być netherite.
Czeka mnie robota, ze mną sztuka sroga, kładzie lachę na damski 6 Przemykam sobie koło Pokestopa, ty kurwo nie zobaczysz cienia, bo nie masz trzeciego oka.
Oho, nie wiem, ale walę siekierę na start. Cykam perełkę w sumie.
Nie pucuję się na zdjęciach, bo moją twarz będziesz widział tuż po śmierci.
Tego nie, niech nie będzie ciężkie, ponieważ mamy elytrę.
Chcesz być bogaty, ale nie znasz Boga, ty jesteś inowiercą, jesteś inowiercą.
Co będzie wręcz mega łatwe.
Nie zobaczysz, możesz co najwyżej pytać, błądzisz tam, gdzie gołym okiem widać.
Weźmy sobie speeda.
Możesz dalej szukać, kiedy będę jeść i będę się gibać. Nowe drzwi otwierają się przede mną wszędzie dzisiaj. Nie zobaczysz, możesz co najwyżej pytać, błądzisz tam, gdzie gołym okiem widać.
Dobra, dam mu siekierę. Dobra, git.
Możesz dalej szukać, kiedy będę jeść i będę się gibać. Nowe drzwi otwierają się przede mną wszędzie dzisiaj. Nic nie zrobisz, kiedy pierdolę się tobie na koryto.
Ile on tych pereł cyka, to też jest pojebane.
Bo jedyne co widziałeś to monitor. My to kurwo duchy, my to śmieciu czary. Trochę polotu, kiedy będziesz o nas pisał.
Patrzcie, ile ma taki pereł, taki ten.
Słodki sos, to nie duża micha,
Taki diaksik.
Myślicie, że ma full na deweku?
Nie w pamiętnikach. Nawijam o tym samym, bo to wciąż la vida loca. Podpis na płycie chce twoja karlica.
Nie pucuję się na zdjęciach, bo moją twarz będziesz widział tuż po śmierci. Ty chcesz być bogaty, ale nie znasz Boga, ty jesteś inowiercą, jesteś inowiercą.
Nie zobaczysz, możesz co najwyżej pytać.
Totem. No i zginął. Nic z niego nie mamy, ale chociaż sobie zginął fajnie. Dobra, tak zakończymy ten odcinek. No nie było dużo jakichś fajnych akcji. Jeżeli chcecie kolejny taki odcinek z tepaniem z takim ekwipunkiem, jak się to wam fajnie ogląda, napiszcie po prostu, że chcecie jeszcze raz taki odcinek. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!